25 lat temu rozpoczynaliśmy wyprawę w nieznane. Nie mieliśmy demokracji, chcieliśmy stworzyć demokratyczne państwo prawa. Nie mieliśmy rynku, budowaliśmy rynek i gospodarkę opartą na zasadach rynkowych. Nie mieliśmy doświadczeń, uczyliśmy się i po 25 latach możemy powiedzieć, że to jest historia wspaniałego sukcesu. Że Polska jest silniejsza, Polska jest bogatsza, Polska bardziej liczy się na świecie, Polska jest mimo różnych turbulencji wokół krajem bezpiecznym. Można też porównać nas do tych, którzy na początku lat 90. poszli tą samą drogą z krajów Europy Środkowej. Także w tych porównaniach jesteśmy najlepsi. Jesteśmy tymi, którzy w sposób bezdyskusyjny uznawani są za liderów europejskiej transformacji i także kraj, który pokazał, że jest silny, że potrafi być pomocny dla swoich partnerów, który odgrywa bardzo pozytywną rolę w regionie, który stabilizuje i eksportuje tę stabilność i dobrosąsiedzkie kontakty i na zachód, i na wschód. Także 25 lat to powód do dumy dla tych, którzy tworzyli tę Polskę, którzy ją budowali w gospodarce, w polityce, w kulturze, w nauce, w takim codziennym życiu. I jest również istotnym wyzwaniem dla nowych pokoleń, dla tych, którzy tę Polskę znają już tylko taką, którzy nie mogą porównywać naszej III Rzeczpospolitej z dawnymi czasami. I sądzę, że dla tych młodych najważniejsze jest to, aby z tej wielkiej szansy, która jest, skorzystać, żeby niczego nie zmarnować, żeby wiedzieć, że nic nie jest dane raz na zawsze, że bezpieczeństwo jest prawdziwe, ale jest zagrożone. Patrzmy na to, co dzieje się na wschód od Polski, że gospodarka może przeżywać kryzysy, że jesteśmy częścią świata globalnego, w którym wszyscy wpływają na wszystkich, wszyscy ze sobą są związani, a więc wyzwań nie zabraknie. Chodzi o to, żeby młodym pokoleniom, nowym ludziom, którzy będą zajmować się gospodarką i polityką w Polsce, nie zabrakło energii, nie zabrakło intelektu, nie zabrakło wyobraźni i nie zabrakło również cierpliwości i konsekwencji w tym wszystkim, co trzeba zrobić. A wierzę, że kolejne dekady dla Polski mogą być równie udane i możemy zbudować silną Polskę w silnej Europie. Polskę, która będzie wpływała na decyzje podejmowane przez Unię Europejską, a Unia Europejska powinna być jeszcze bardziej zintegrowana i powinna być jednym z najważniejszych graczy XXI wieku. Myślę, że to nie marzenia. To jest realny plan, który możemy w tym kolejnym etapie osiągnąć.